Butejko. Lekarz, słyszałeś o nim? Publicysta z bagażem doświadczeń, kto wie, czy niepodobnym do twojego. Doktor, który praktyki bliskie jego sercu ćwiczył na sobie, by móc z czystym sumieniem twierdzić, że działają. Odważysz się skorzystać? Weź szybki przeponowy wdech przez nos. Następnie zrób długi, powolny wydech również przez nos. To jedna z nich. Prawda, że proste? Na co pomaga? Ćwicz minimum 5 minut dziennie. Powtarzaj sześciokrotnie ćwiczenie. I sprawdź, co robią w Twoim ciele i umyśle. A ja pod koniec miesiąca podsumuję je naukami Butejki. Podziel się w komentarzu swoimi spostrzeżeniami. Łatwo, szybko i w prosty sposób daj ciału zdrowieć. Powodzenia!